W dniu dzisiejszym około godziny 17 dyżurny stanowiska kierowania w Jaworze otrzymał zgłoszenie o pożarze garażu wolnostojącego na ulicy Dworcowej. Niezwłocznie zadysponował siły i środki z powiatu. Po dojeździe na miejsce zdarzenia zastaliśmy w pełni rozwinięty pożar garażu. Mieliśmy informację od właściciela, który w tej całym zdarzeniu ucierpiał najbardziej. Mieliśmy informację, że w garażu znajdują się butle z tlenem, z acetylenem, duża ilość butli z gazem, więc był to bardzo niebezpieczny pożar. W pierwszej fazie podaliśmy tutaj pianę gaśniczą na palące się wyposażenie tego garażu. W międzyczasie robiliśmy punkt przyjęcia sił i środków w związku z tym, że potrzebowaliśmy znacznej ilości wody do gaszenia tego pożaru. Dwutorowo, można powiedzieć, tutaj udzielaliśmy również pomocy, kwalifikowanej pierwszej pomocy osobie poszkodowanej, czyli właścicielowi, który został poparzony. W dalszej części zaopiekowali się nim ratownicy medyczni z Jawora. Na miejscu działało również patrol policji, który zabezpieczał nam tutaj miejsce, żeby osoby postronne nie dochodziły. Istniało ryzyko tutaj zapalenia się tych gazów technicznych i gazu LPG. Podaliśmy łącznie 3 prądy piany gaśniczej. Pożar został ugaszony. W tej chwili trwa dogaszanie i sprawdzanie pozostałych pomieszczeń tego garażu.
W sąsiedztwie znajdują się budynki, między innymi mieszkalne. Było zagrożenie?
Tak, jest jeden budynek wielorodzinny. W momencie, kiedy ten pożar by się rozprzestrzenił na dach, istniało zagrożenie dla tego budynku, dlatego próbowaliśmy do tego nie dopuścić. Na szczęście się udało, także tutaj pożar został ugaszony.
Sporo sił i środków, nie tylko zastępy z Jawora.
Tak, jak się okazało podczas tutaj rozpoznania wodnego pobliskie hydranty były uszkodzone, także potrzebowaliśmy jak najszybciej tutaj dużej ilości wody. Z tego tytułu właśnie zostały zadysponowane duże siły i środki z powiatu. Są tu jednostki z OSP Małuszów, OSP Paszowice, OSP Męcinka, OSP Jawor, 3 zastępy z JRG, 4 zastępy z JRG Jawor, także dosyć duże siły i środki do takiego garażu, jakby się mogło wydawać.
Czy ustalono już, co mogło być przyczyną tego zdarzenia?
Wstępnie, jak wynika ze zgłoszenia, trwały tutaj w tym garażu jakieś prace i doszło do zapalenia się oparów benzyny i karnistra z benzyną, także dalsze tutaj czynności będzie prowadziła jaworska policja w celu ustalenia dokładnego przebiegu zdarzenia.